To wszystko wydaje się być oszustwem. Od pewnego czasu w marketach, na sklepowych półkach znajdują się produkty, które oznaczone są takim systemem Nutri-Score. To system oznaczenia wartości odżywczej produktów spożywczych, który został wprowadzony w celu ułatwienia konsumentom dokonywania zdrowszych wyborów żywieniowych. W opisie poniżej do tego filmu podam Ci, dlaczego wprowadzono ten system, a my pójdźmy dalej. Dzisiaj zadałem sobie troszeczkę trudu i poświęciłem trochę czasu na to, żeby porównać jeden z produktów jednego i drugiego producenta, a chodzi tutaj m.in. o płatki śniadaniowe. Każde z tych płatek miało odpowiednie oznaczenie Nutri-Score, które za chwileczkę pokażę Wam tutaj na zdjęciach, żebyście mogli zobaczyć jedne i drugie płatki. Gołym okiem widać, że jedne i drugie płatki mają bardzo zbliżony skład, bardzo podobne parametry makroskładników, jedne nawet oznaczone wyższym Nutri-Score, czyli oceną A, mają więcej tłuszczu niż płatki, które oznaczone są słabszą oceną, więc no, sami ocencie, jak to ma się do tego, który z tych produktów jest rzeczywiście zdrowszy od innego, ponieważ tutaj jedyną dla mnie różnicą jest to, że to jest zupełnie inny producent i być może kompletnie on finansuje właśnie to, żeby taką ocenę dostać. Nie wiem, ja się kompletnie na tym nie znam, ale chciałem Was uczulić, żebyście wiedzieli, że produkty, które są oznaczone fit, niekoniecznie muszą być fit, a na pewno te, które oznaczone są Nutri-Score A, warto, żeby przejrzeć, czy ten skład rzeczywiście jest taki, jaki powinien być, czy nie ma tam jednak zbyt dużo cukrów dodanych, czy zbyt dużo soli, ewentualnie tłuszczy trans. No niestety, ale żyjemy w takich czasach, że warto wszystko sprawdzić, spojrzeć na etykietę, które producent daje, dlatego że dzisiaj, no niestety, ale my wszyscy zabiegani w dniu codziennym nie sprawdzamy tego i kupujemy wszystko jak leci, sugerując się właśnie tym, że na opakowaniu jest napisane score A, albo fit produkt, albo z dużą zawartością białka. Pamiętajcie o tym, że mimo wszystko nie powinniśmy wyłączać swojego myślenia, zwłaszcza w dzisiejszych czasach.